Nazywam się Beata Lipska i od dwa tysiące siódmego roku zajmuję stanowiska menedżerskie, tworząc zespoły marzeń, które wielokrotnie osiągają spektakularne sukcesy w swoich dziedzinach. W pracy menedżerskiej koncentruję się na wydobywaniu i rozwijaniu predyspozycji zawodowych każdego pracownika, tak aby wykorzystał najlepiej swój potencjał, czerpiąc satysfakcję z wykonywanych zadań. Motywuję do doskonalenia umiejętności, sama nieustannie podnosząc swoje kwalifikacje, bo wiem, jak jest to ważne dla rozwoju jednostki i organizacji. Tworzę systemy ewaluacyjne dostosowane do potrzeb danych osób i instytucji. Dzięki wdrożonym przeze mnie metodom zespoły, którymi zarządzam, znacznie zwiększają swoje wyniki i wypracowują dodatkowe oszczędności, świadomie zarządzając budżetem. Doświadczenie zawodowe zdobywałam między innymi w branżach medycznych, farmaceutycznych, ubezpieczeniowych, na rynkach usług telefonii komórkowej. Wprowadzałam firmę zagraniczną na rynek polski, tworzyłam od podstaw struktury call center, zarządzałam zespołem sprzedażowym, flotą transportową i strukturami magazynowymi. Jednym z moich talentów według Gallupa jest organizator. Potrafię nie tylko perfekcyjnie planować, ale i konsekwentnie dążę do celu, dzięki czemu żadne wyzwanie nie jest przeszkodą w realizacji najodważniejszych przedsięwzięć. Ukończyłam z tytułem magistra socjologię, studia podyplomowe w zakresie zarządzania zasobami ludzkimi oraz wiele innych szkoleń, jak choćby z zakresu ekonomii, sprzedaży, negocjacji w biznesie. Jestem zaangażowana społecznie. W dwa tysiące osiemnastym roku powołałam do życia fundację działającą dla osób chcących się rozwijać, Ciekawych Nowego. Fundację wspierającą i promującą działania artystyczne, teatralne, kulturalne i edukacyjne. Prywatnie jestem matką dwójki cudownych dzieci i niezmiennie od dwa tysiące piątego roku żoną tego samego męża.